Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, bohaterami tego odcinka będą Chalidow, Adamek, Michalczewski, Szpilka i także Diablo Włodarczyk. Będę Wam opowiadał o tych fenomenalnych fighterach, zawodnikach sportów walki. Pamiętacie o tym, że Tomasz Adamek w ostatnim pojedynku na gali KSW pokonał Chalidowa po trzech rundach. Tak na dobrą sprawę w tym pojedynku lepszy zdecydowanie był były mistrz KSW. Kontuzja tak na dobrą sprawę go pokonała. No i 47-letni Adamek zwyciężył, wygrał ten pojedynek. No i po tej walce pojawiają się informacje, że Chalidow z chęcią by stoczył rewanż. Taka walka rewanżowa będzie możliwa pod koniec tego roku, no bo pamiętamy o tym, że Adamek w najbliższym czasie będzie toczył dwie walki w Freak Fightach, będzie debiutował, będzie tam konfrontował się z Freak Fighterami. W związku z tym taki rewanż jest możliwy za kilka miesięcy, bo Chalidow musi wyleczyć tą swoją rękę. Jak mówi redaktor Kostyra, jakby obóz Chalidowa jest chętny. Ten fighter chce rewanżu. Nie dziwię mu się, no bo ten zawodnik czuje pewnego rodzaju niedosyt, bo gdybyśmy patrzyli na te karty punktowe, no to Chalidow był lepszy. Adamek miał no szczęście, że pokonał tego 43-letniego zawodnika. Z chęcią bym zobaczył taki pojedynek rewanżowy. Zresztą Martin Lewandowski również mówił o tym, że z chęcią by taki rewanż zorganizował. Ja wcale mu się nie dziwię, no bo przecież ta walka w systemie pay-per-view została przecież no, 100 tysięcy ludzi ją kupiło. Dzięki temu włodarze KSW zarobili miliony. Oczywiście ta walka, gaże i angaż tak świetnych, fenomenalnych zawodników jak Adamek i Chalidow, no trochę kosztowało, ale jak widać ludzie są spragnieni walk takich fenomenalnych zawodników. Z jednej strony mieliśmy boksera, byłego mistrza świata, a z drugiej czempiona byłego KSW. Oczywiście legendarni zawodnicy, tacy jak Dariusz Michalczewski, Krytykuje Tomasza Adamka. Pamiętacie Tigera, gdy wchodził na ring i przez wiele, wiele lat był niepokonany i śrubował ten swój rekord, był czempionem. Ja sam oglądałem, zarywałem noce, żeby oglądać jego walki. Pasjonowałem się tymi pojedynkami, podobnie jak Adamka i Gołoty. Były to piękne czasy, bym powiedział, że to był złoty okres boksu. No i teraz Dariusz Michalczewski, który jest na emeryturze, w kilku wywiadach Tomasza Adamka skrytykował, nazwał to parodią, powiedział, że Tomasz Adamek jakby poleciał na kasę i uważa, że ten legendarny pięściarz rozdrabnia się na drobne. Michalczewski nie oglądał tej walki, tylko widział urywki i jeszcze powiedział, że mógł zrozumieć to, że Adamek walczył z Chalidowem, czyli byłym mistrzem KSW, że mieliśmy do czynienia z dwoma czempionami, dwóch wielkich sportowców. Jeszcze rodzaj takiej walki jest w stanie Tiger zrozumieć, ale już szykujące się dwa pojedynki w Fame MMA z streamerem, z zawodnikiem, który często transmituje na Twitchu, czyli z niejakim Bandurą, pseudonim z Patrykiem Bandurskim. Jednak już Dariusz Michalczewski nie rozumie tego, że ten legendarny bokser Tomasz Adamek decyduje się jednak zadebiutować w Fame MMA. No powiedzmy sobie szczerze, tutaj ten argument Dariusza Michalczewskiego do mnie nie trafia odnośnie pieniędzy, ponieważ przecież doskonale wiemy o tym, że ten były mistrz świata, legendarny bokser przecież ma w Stanach Zjednoczonych kilkanaście apartamentów. Jakby no wielokrotnie wam tu opowiadałem, zbiera czeki, no jest już na tej sportowej emeryturze, gra trochę w tenisa, ale bokserzy, którzy wiele osiągnęli na tym zawodowym ringu, mają 47 lat i nawet jeśli nie mają problemów finansowych, czy problemów no nie mają, nie muszą płacić alimentów, nie mają dużo żon, nie mają dużo dzieci, tak jak jest w przypadku Tomasza Adamka, to nie muszą walczyć, no bo Holyfield musiał płacić te alimenty, no to musiał dalej walczyć, to go motywowało, bo był bankrutem, a Tomasz Adamek jest cały czas milionerem, ale jakby szuka tej adrenaliny, a że przy okazji, powracając z emerytury, może trochę zarobić, więc włodarze Fame MMA go przyciągnęli, a on jest pragniony walk, no to się decyduje na to, choć tutaj ten argument pieniędzy do mnie nie trafia i raczej Tomasz Adamek nie ma takiego problemu finansowego. Z drugiej strony tutaj Dariusz Michalczewski może mieć trochę racji. Gdyby Tomasz Adamek w najbliższych dwóch pojedynkach w Fame MMA, w tych freak fightach poniósł porażki, no to można było mówić o takim rozdrabnianiu na drobne legendarnego zawodnika. Jestem ciekaw, co wy ogólnie myślicie o opinii Dariusza Michalczewskiego Tigera. Taki właśnie legendarny zawodnik ma prawo do takiej opinii. Choć niedawno przecież pojawiały się informacje, że tak, że Dariusz Michalczewski był kuszony przez różnych organizatorów walk do tego, żeby powrócił. Jednak Tiger zdecydowanie woli grać w tenisa, czy tak sobie trenować rekreacyjnie, niż powrócić na wielki ring. No to tak jak w pojedynku z Chalidowem Tomasz Adamek no już nie miał tej szybkości, już nie wyglądał tak świetnie, jak go pamiętaliśmy z tych legendarnych pojedynków, kiedy zdobywał tytuły mistrza świata. No i to jest właśnie taki minus powrotu tych wielkich czempionów do ringu po wielu, wielu latach. Choć, tak jak tutaj powiedziałem, włodarze KSW był popyt na to, było wielu chętnych, ta gala była rekordowa, biznes się zgadzał, Adamek i Chalidow zadowoleni, były mistrz świata KSW chętny, chce rewanż z właśnie Adamkiem. Ja taki rewanż z chęcią bym zobaczył. Ciekawe, czy Dariusz Michalczewski zmieni swoje zdanie i czy zdecyduje się na powrót i na taką walkę, no bo pamiętamy, Tomasz Adamek również nie był chętny walczyć, mówił, że nie zawalczy, a tu proszę, włodarze Fame MMA go namówili. Tak już, jak wam mówiłem, pierwszy rywal jest znany, drugi jeszcze jest nieznany. A teraz będę wam opowiadał o Szpilce i o Diablo Włodarczyku. Doskonale znany nam jest ten konflikt między tymi bokserami. Artur Szpilka już dosyć niedawno porzucił boks. Pamiętacie, że zaczął trenować MMA i brać udział w różnych galach. I właśnie gdy Diablo Włodarczyk walczy Ten bokser niedawno stoczył 70. walkę na zawodowym ringu. Oczywiście Artur Szpilka po tej walce na platformie X, czy także wielokrotnie na innych social mediach często wbija takie szpileczki Diablo Włodarczykowi. Najchętniej ten legendarny bokser, który kiedyś no, zachwycał nas na ringach bokserskich, chciałby zmierzyć się z Diablo Włodarczykiem bez względu w każdej formule. Ci dwaj pięściarze, szczególnie Szpilka, chcieliby się zmierzyć. Jestem ciekaw, czy chcielibyście zobaczyć taki pojedynek Szpilka kontra Diablo. Oczywiście jestem przekonany, że to by dobrze się sprzedało, tylko jest zasadniczy problem. Diablo Włodarczyk nie jest chętny walczyć z Szpilką, no bo wiadomo, że teraz Artur Szpilka raczej nie powróci do boksu, do boksowania. Tutaj Szpila chciałby jakby no stoczyć w formule MMA, czy na pięści, czy na małe rękawice taką walkę z Diablo, a Włodarczyk cały czas jakby w boksie się realizuje. Ten konflikt, co jest między dwoma tymi sportowcami, wiadomo, żeby tą walkę napędzał i dobrze się sprzedał. Jestem ciekaw, co ogólnie myślicie o tych legendarnych bokserach, jak Adamek, Michalczewski, Szpilka, również Diablo Włodarczyk. Napiszcie w komentarzach. Także zachęcam Was do wyrażenia swojej opinii. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, no to czekam z niecierpliwością na te pojedynki Adamka w Fame MMA i także na rewanż z Chalidowem. No i jestem ciekaw, czy Szpilka namówi Diablo Włodarczyka do walki z nim. Jeżeli chodzi o takie pozostałe sprawy na moim kanale, to w najbliższym czasie będą się pojawiać odcinki związane z piłką nożną i także z skokami narciarskimi. Jeśli podobał się Wam mój materiał, pamiętajcie o łapce do góry. Także zachęcam do komentowania i udostępniania moich materiałów. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!